Dzień dobry, słuchajcie, praca dzisiaj w re. Jakoś nie miałam za bardzo weny, żeby, żeby nagrywać to, co robię, bo troszeczkę mi, troszeczkę <laughs> podupadłam na zdrowiu, że tak powiem. No ale już jest okej. Mąż dzisiaj ma urlop, wypożyczył wertykulator, więc trawnik już, jest już zwertykulowany. Nie wiem, czy on to już zebrał, bo drugi raz jechał tym wertykulatorem. My nie grabimy, tylko, tylko zbieramy kosiarką. Także wydaje mi się, że to jeszcze jest do zebrania tutaj, no ale jak widzicie, sporo tego się tutaj. Także wertykulacja to jest zabieg numer jeden, jeżeli chodzi o trawnik, ale wiecie, no myślę, że jak komuś nie zależy na dywanie, to, to też nie jest to jakiś tam wymóg. No a ja tutaj też działam. No miałam Wam nagrywać, jak to robię, ale stwierdziłam, że dobra, to co mam tutaj już rozłożoną linię, to na szybko sobie zaściółkuję, a po prostu jak już będę robić tą resztę, to, to Wam powiem co i jak. Więc dzisiaj korzystając z pogody, no bo też pogoda dzisiaj jest fajna do pracy, troszkę sobie tutaj już podziałałam. Rozłożyłam kompost, rozsypałam korę, tutaj już posadziłam lewkonie przed chwilą. Posadziłam je w takich kępkach. Już nie chciałam ich pikować, także myślę, że one sobie poradzą. No niestety też nie nagrałam, jakie, jakie sadzę, ale mam jeszcze tyle rozsad do posadzenia, że, że spokojnie zdążę coś sobie nagrać. No tutaj jeszcze taki jest, wiecie, krajobraz powojenny, bo walczę. Walczę. Ten kanał powinien się nazywać, słuchajcie, z motyką na słońce. No ale cóż, no. No ale powiem Wam, no wygląda to już lepiej, już tam gdzieś światełko w tunelu się zaświeciło. No i stwierdziłam, że zabiorę Was na spacerek, bo tak jest pięknie, że po prostu, że po prostu no nie mogę. Nie mogę oderwać wzroku od tych tulipanów, od tych narcyzów. Wszystko tak pięknie kwitnie, jak w maju. No a tutaj możecie sobie zobaczyć. Tutaj do pewnego momentu robiłam, no i zobaczę, czy mi starczy kompostu, bo tutaj jest dość duża ta rabata, tutaj, a no tutaj jeszcze musimy zresztą posadzić. <clears throat> Nie chwaliłam się, że dorwałam, słuchajcie, taką leszczynę, która mi się zawsze bardzo podobała. Taka o kręconych gałązkach, to na pewno się mojej siostrze spodoba, bo ona lubi takie zakrętasy. Także pozdrawiam Cię, siostrzyczko. Krzaczek dla Ciebie. <laughs> No dobra, słuchajcie, i no ale to jest taka duża donica, że ja tego sama nie posadzę, także musi mi mąż to posadzić. A tutaj obok mam oczar. To nie wiem, chyba też się nie chwaliłam. Tutaj jeszcze jakieś resztki Resztki kwiatków są na tym oczarze, także też się bardzo cieszę, bo bardzo chciałam oczar mieć. No na tej rabacie miał być jakiś iglak, ale ja z iglakami jakoś, słuchajcie, nie, nie, nie wiem, no. Pewnie byłoby lepiej. No będzie ten oczar tutaj, a ta leszczyna będzie ciutkę dalej. No ja kocham po prostu liściaste, no co mogę Wam powiedzieć, no. Kocham liściaste i jak, jak jestem w szkółce, to, to gdzieś tam te iglaki, no chyba że jakiś mi wpadnie w oko, ale to najczęściej są takie, wiecie, małe kurdupelki za pięćset złotych, nie? Więc jak ja mam płacić pięćset złotych za kurdupelka iglastego, to wolę, wolę sobie kupić pięć krzewów liściastych. No i tutaj co? Tutaj już wszystko ładnie wyściółkowane. No troszkę tu miałam, powiem Wam, utrudnione zadanie, bo mam tu sporo siewek. I tutaj na przykład mam siewki albo aminka, albo marchwi ozdobnej i nie chcę, nie chcę tego przysypywać, chcę, żeby one urosły. To jest chyba marchew ozdobna. A tutaj z kolei mam na przykład siewkę rudbeki, którą sobie przesadzałam, więc też musiałam uważać, bo więcej mam tutaj takich, takich właśnie siewek posadzonych. No a tutaj z kolei też mam pełno tych siewek, więc stwierdziłam, że w ogóle nie będę tego na razie przysypywać. No zobaczcie, jakbym to przysypała korą, to, to one by już padły, więc poczekam, aż one urosną. Większe sobie wtedy przysypię, trochę kory sobie zostawię, albo zawsze można pojechać i, i worek kory dokupić. Także tak wygląda siewka marchwi ozdobnej. No, także słuchajcie, co tu jeszcze zrobiłam? No, oczywiście posadziłam te wszystkie moje doniczki liczne. Także z tego też się bardzo cieszę, że, że to ogarnęłam. Tutaj sobie posadziłam te yy, ciemierniki z Leroy Merlin, niestety różowy mi padł. Jakiś grzyb go zaatakował, no też trochę moja wina, bo one stały takie stłoczone i no niestety, niestety szkoda, bo to był najładniejszy, no ale trudno się mówi. Trudno się mówi, ja co prawda jeszcze go zostawiłam w doniczce, ale on już wszystkie liście zgubił, więc, więc nie sądzę, żeby tam coś, coś z tego było. O, tutaj sobie bergenię przesadziłam, bo ona tak rosła tam pod brzozami i tak marnie wyglądała, że stwierdziłam, że tu będzie miejsce idealne, nie będzie się wylewać za bardzo na trawnik, nie będzie przeszkadzać, a będzie sobie tutaj ładnie kwitła. Także tak to wygląda. No na razie jest pusto, wiadomo, nie? Na razie jest pusto, ale za chwilę się zrobi pięknie. No te narcyzy cudne. Jestem zakochana po prostu normalnie. Tak się cieszę, wiecie co, że nasadziłam tych narcyzów. Tulipanów też, ale no te narcyzy to po prostu robią teraz taką robotę, że, że szok. O, a tutaj mam, słuchajcie, tulipany. One są z Biedronki. To są z tej serii Prince.
I, i powtarzają mi trzeci rok kwitnienie. Także spoko, bardzo fajne, bardzo są ładne, takie łososiowe. Myślałam, że one będą takie, wiecie, jednorazówki na raz, a, a okazało się, że pięknie powtarzają. Tutaj mam z kolei Polska biało-czerwoni, ale to <laughs> no widzę, że biały się ostał jeden. Dobrze, bo chciałam je przenieść, także będzie, będzie tylko czerwono. No tutaj to są chyba Van Eycki, ale to miały być te różowe, a, a wyszły te takie, no te ja się lubię, też są fajne. Fajnie powtarzają kwitnienie. Te Mystic chyba mam tutaj kawałek dalej, one jakoś później kwitną. No ale te białe widzę. A no i niezapominajka zaczyna kwitnąć. Także powiem Wam, że no zamysł był taki, bo już w zeszłym roku tutaj posadziłam niezapominajkę, ona się rozsiała. I zamysł był taki, że po prostu będą tulipany w niezapominajkach, ale niestety tulipany kwitną wcześniej, może musiałabym jakieś późniejsze posadzić, to wtedy, wtedy to by się zgrało. O, tutaj mam, słuchajcie, piękne tulipany. To jest Exotic Emperor i one pięknie powtarzają. Ja mam takie, które już sześć lat mi kwitną. Także bardzo Wam polecam. To jest taka odmiana, można powiedzieć, pełna. Prześliczne są. No a tutaj mam takie narcyzki. Takie kla- klasyczne, powiedziałabym, żółciutkie. Takie pastelowe, ale są przecudne. <clears throat> No i co tam jeszcze? Świdośliwa zaczyna kwitnąć. Tam w tle magnolia gwiaździsta, ale ona to jeden dzień wyglądała ładnie, później przyszedł upał i, i tyle. Bez tego było. No, także widzicie, no posadziłam, poprzesadzałam, podzieliłam sobie rośliny. No jeszcze mam tutaj miejsca sporo, także. Ale mam też tych swoich już yy, i z wysiewu, i z podziału, nie, i z podziału, i z tych sadzonek zielnych, więc, więc będzie, będzie co sadzić. O, tutaj też mam te, te tulipany, te Prince, coś tam. I też bardzo ładnie tutaj powtarzają. Tu mam też jakieś, jakieś takie, wiecie, marketowe totalnie i trzeci rok ładnie będą kwitły. No i tutaj, słuchajcie, moja rabatka. Ona brzydko wygląda, ta rabata, bo, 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 bo co, bo jest niezaściółkowana i w ogóle ja tutaj już teraz sobie myślę, że kurczę, że, że jak mój mąż będzie tu kładł linię, to normalnie już się boję, co tu się będzie działo. No muszę koniecznie z nim to robić, bo, bo on mi tu skosi po prostu te tulipany. No i tutaj chyba też są Van Eycki i jakieś takie papuzie. A nawet nie wiem co to, wiecie, już tyle sadziłam tych tulipanów, że... No i tutaj, słuchajcie, piękne narcyzy, piękne tulipany. Jakieś żółciutkie. Nie wiem, czy ja to kupiłam, czy to jakaś pomyłka, czy co. No i te szafirki błękitne to jest w ogóle jakiś obłęd. Są przepiękne. Fruziunka, kochanie, dziecko moje. No, kotek mi się tutaj. Przecudne.
Przecudne i przecudne narcyzy. I kotek mnie tutaj zaczepia. No i słuchajcie, tutaj jest taki widoczek. Tutaj są takie, tutaj są takie i tam w tle. Wszędzie są jakieś cebulowe. Także pięknie, pięknie, pięknie. No tutaj też będzie szał tulipanów, ale jeszcze są w pąkach. O, i tutaj pewnie by się te tulipany zgrały z niezapominajkami lepiej, także jak mi te niezapominajki przekwitną, to muszę sobie tutaj, słuchajcie, sypnąć nasionami. No. Co tam jeszcze? Na wiosnę oczywiście pęcherznice. No ta ma czerwone liście, to jest taka mniej spektakularna, ale ta jest prześliczna, naprawdę. Ja co prawda za kwiatami nie przepadam, pewnie powinnam ją przyciąć, ale już, już nie ogarnęłam, już za dużo po prostu tego wszystkiego. I tutaj też te tulipany Prince, ale musiałabym poszukać. Wiecie, może Wam tutaj gdzieś napiszę, może znajdę, no jak nie napiszę, to, to znaczy, że nie znalazłam. Ale też bardzo fajne, też z Biedronki i, i ładnie powtarzają. Jeszcze tutaj taki widoczek. No jakby te wszystkie rabaty były ogarnięte, odchwaszczone, zaściółkowane, to by było pięknie, ale cóż, no może za rok. O, tam widzę, patrzcie, grzybek mi wyrósł. To są podobno bardzo, yy, bardzo drogie grzyby, ale dla mnie one wyglądają tak obrzydliwie, że ja bym chyba tego nie, nie odważyła się zjeść. To są smardze. Tak? Chyba dobrze mówię. No, generalnie u mnie tych smardzy to zawsze było, zawsze. No tam w pewnym roku wyrosło ich sporo, bo chyba grzybnie z korą przyniosłam i no, zbierałam je, wywalałam, ale później gdzieś tam znalazłam w internecie, że tam jakieś chore pieniądze kosztują te grzyby, także wiecie, no może trzeba na sprzedaż pozbierać. No, co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Ten mój powojnik to nie jest powojnik górski, tylko powojnik alpejski, bo teraz widzę, że on znowu jest w Lidlu. No ale pąki już ma całkiem spore, także niedługo będzie kwitł. No a tutaj mam ten mój, tego mojego klematisa mazurka i chciałam Was przestrzec, żeby uważać z tym, żeby je wiązać. Mi tutaj już, patrzcie, troszeczkę się tak złamał. No nie wiem, może powinnam to obciąć, ale on jeszcze te pędy ma zdrowe. Dzisiaj go wzięłam, podwiązałam. Trochę wiał wiatr, no i już się tam wywalił na ziemię, także rosną jak szalone, no i trzeba uważać, żeby, żeby właśnie nie zostały połamane. No i co tam jeszcze ciekawego Wam mogę pokazać? O, jeszcze tutaj mam, słuchajcie, tulipanki takie ładne, pomarańczowe, one też są z Biedronki. To jest drugi rok ich kwitnienia. Tutaj były też takie różowe. No widzę, że z tych różowych to tam też się jakieś ostały, ale, ale tak widzę, że są z cztery.
No, śliczne są. One są najpiękniejsze teraz właśnie w tym momencie, bo później to się już robią takie, wiecie, żarówy. Ale z tymi zawilcami yy, greckimi w tle to bardzo ładnie, taki pomarańcz z fioletem. No a tutaj mam też yy, te Exotic Emperor i jakieś piękne, o, ślicznotki. Takie różowe w środku. No, poczekam aż, aż rozkwitną. I tutaj też mam jakieś dwie ciekawe odmiany brunery. To spojrzę później na mailu, co to ja kupiłam i Wam napiszę. Taka jakaś, widzicie, wariegata, można powiedzieć. No i tutaj taka z takimi limonkowymi liśćmi. Obie są prześliczne, także. Także tak, tutaj sobie wsadziłam, słuchajcie, boży kwiata. No a tutaj moja piwonia drzewiasta, ale widzę, że ma tylko trzy pąki. Troszeczkę jestem zawiedziona. Myślę, że może muszę ją podkarmić, bo w zeszłym roku miała więcej pąków. Także tak, muszę ją nawieść, muszę poczytać, kiedy ten nawóz najlepiej jej dać. No a tutaj też już zaczyna niezapominajka. I widzę, że są już pąki tych zawilców wielkokwiatowych, które mi się tutaj mocno rozpanoszyły. Fruzia! O, patrzcie. Gwiazda w kwiatach po prostu i łamie. Fruzinko, chodź dziecko. No. <gasps> Fruzia! No i złamała mi kwiatka, nie? Skurczybyk jeden, no. Frunka, ty jesteś normalnie taka łajza. No, także tak to jest. No i co tutaj jakieś tam, słuchajcie, lilie przesadziłam. No myślę, że sobie poradzę. Nie wiem. Pewnie nie jest to dobry czas na przesadzenie lilii, no ale jak trzeba, to trzeba. I nie ma zmiłuj. Altanka w stanie tragicznym do mycia. Także jak już się ogarnę z tymi rabatami, to wyciągam myjkę, myję taras, myję altankę, ale też chcę poczekać, aż, aż się to pylenie skończy tego wszystkiego, bo strasznie pylą teraz brzozy. Tutaj pięknie kwitną brunery i zawilce greckie też są śliczne. Tutaj chyba jedna sadzonka mi, słuchajcie, zginęła, bo jeden miałam taki biało-fioletowy i widzę, że go nie ma. Są tylko fioletowe, ale i tak są śliczne. Także idziemy dalej. <clears throat> Tutaj mam, słuchajcie, moją piękną porzeczkę krwistą. Na szczęście upały jej nie wykończyły, no ale no już jest taka, o widzę tam jeszcze troszeczkę, troszeczkę będzie kwitła, bo jeszcze te kwiaty nie są takie do końca rozwinięte. Podejdziemy sobie bliżej. O, tak to wygląda. Także jeszcze tutaj na końcu ma nierozwinięte kwiatki, także jeszcze będzie sobie kwitła. No prześliczna jest, uwielbiam. Taki już krzaczor wielki dość się z niej zrobił, ale polecam, naprawdę polecam. A tutaj mam śliwę wiśniową Pissardi. Też pięknie kwitnie. Zaczęła kwitnąć tak w połowie tych upałów, także cieszę się, bo, bo jakby zaczęła kwitnąć wcześniej, to by już nie było pewnie co zbierać.
A tak to tutaj jeszcze, patrzcie, jeszcze są jakieś pączki nierozwinięte, także jeszcze troszeczkę się pocieszymy nią. No a co tutaj, słuchajcie, moja radość wielka. E, lilia złotogłów, no już widać, że, że będzie kwitła, już pąki w środku są. Tutaj ją atakowały te poskrzypki liliowe, ale muszę Wam powiedzieć, że jak zaczęłam je niszczyć, to one zniknęły. Także cieszę się bardzo z tego. Co tutaj? O, ślimole obżarły mi języczkę. O, i tutaj też mam, słuchajcie, fajną brunerę, taką jakąś wariegatę, też jakaś taka biało obrzeżona. Tutaj rabata do ogarnięcia, bo jest no nie, nieogarnięcie totalne, te trawy i tak dalej. Poza tym, że muszę tutaj kory dosypać, bo przesadzałam, rozsadzałam. Tutaj sobie na przykład y, ją, można powiedzieć, dzieliłam, czyli ja po prostu, wiecie co robiłam, wbijałam sobie tutaj, tak jak tutaj na przykład jest coś takiego, nie? Taka sadzoneczka odstaje, to ja sobie tutaj ciach łopatą i dwie takie sadzonki sobie pobrałam i to jest takie, można powiedzieć, dzielenie bez, yy, bez wykopywania. Także to jest też spoko sposób, żeby sobie podzielić rośliny. No i tutaj musiałam dosypać ziemię, oczywiście tam, gdzie to sobie wykopałam, więc, więc co, ale tutaj też i kret porył, i nornica, i, i ja coś przesadzałam jesienią, także także tak. Trzeba będzie kory dosypać, odchwaścić, bo oczywiście, słuchajcie, trochę tu pieliłam ostatnio, ale ten chwast, czekajcie, gdzie tutaj? Oto, to jest rzeżucha kosmata. No to jak już się u Was pojawi, to już nie ma, nie ma opcji, żeby się tego pozbyć, nie? Także podobno jadalna, podobno smaczna, więc polecam do sałatki, a nie ma się co łudzić, że się tego pozbędziecie. No i moja cudna, najcudniejsza, najukochańsza szachownica. Przepiękna. Też może powinnam ją troszeczkę podzielić, ale ona tak, nie wiem, jak przesadzałam cebulki, one się troszeczkę, wiecie, troszeczkę czasu to zajmuje, żeby one się yy, ukorzeniły, więc no na początku one są, o, na początku to jest taki maluszek. Taki, ja pierwszy raz w ogóle jak posadziłam, to byłam, wiecie, taka rozczarowana, że to takie małe, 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 mała pierdółka wyrosła, no ale później z czasem już są coraz większe te kwiaty. I tutaj widzicie, no wyższe od tulipanów, chociaż te tulipany to są też takie jakieś nie, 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 nie wyrośnięte, ale no przepiękna jest szachownica, polecam Wam bardzo. No a tutaj w tle mamy tawułę szarą, też pięknie kwitnie. Też mi się takie krzaczysko rozrosło. No a tutaj miałam, słuchajcie, jaśminowca, który mi padł, bo jakaś choroba go zaatakowała i posadziłam sobie graba. Graba albo buka, nie jestem pewna, bo on jeszcze nic nie puszcza, więc, więc nie wiem.
Nie wiem, w sumie nie znam się, ale wiecie co. Jakie to ma znaczenie? Mam piękne drzewko, także cieszę się. A czemu tutaj drzewa sadzę? Bo wiecie, no za płotem mamy pełno pięknych brzus, ale gdzieś tam ta myśl z tyłu głowy jest, że te brzozy kiedyś ktoś może wyciąć, więc, więc ja po prostu sadzę sobie drzewa. Tutaj mamy jarząb szwedzki, no trochę blisko są, ale myślę, że jeżeli tak się zdarzy, że te brzozy zostaną wycięte, to ja i tak tą rabatę poszerzę. Tutaj nasadzę więcej drzew, bo po prostu nie chcę, żeby było tak łyso. No i tutaj rabata, którą zakładałam jesienią. No to tak poszerzałam powiedzmy, więc żaden szał, że tak powiem, ale posadziłam tutaj tulipanów. No tu jest taki półcień, więc one będą później kwitły, także fajnie, bo, bo się dłużej będę cieszyć po prostu tulipanami. Tutaj kwitnie brunera, tam mam lunarię, no i różne, różne różności. Tam też mam z tyłu bożykwiat, fiołki. No i cóż tu Wam jeszcze pokazać? Tutaj moja nieogarnięta szklarnia. A, kupiłam te, te obeliski, ale powiem Wam szczerze, że nie, chyba mi się to nie podoba, nie? Chyba muszę jednak kupić taką najzwyklejszą, najtańszą. O, tu się jeden przewrócił. Muszę kupić taką najzwyklejszą, najtańszą pergolę i, i tymczasowo ją i tymczasowo ją postawić, bo nie, te obeliski sobie gdzieś tam wstawię w ogród, ale nie podoba mi się to, jakoś tak dziwnie wygląda, nie? Że jest wejście i te obeliski jakoś tak. No, miałam sadzić groszki, ale pojadę jutro do Lidla, bo w Lidlu ma być od jutra taka pergola. Od jutra, od dzisiaj pewnie, tak jak wy to oglądacie, u mnie dzisiaj jest piątek. No, a tutaj mam ziemię. Już mi mąż położył, muszę te, to wsypać do środka, zobaczyć ile brakuje ziemi, ile muszę jeszcze dosypać, wiecie, z ogrodu i tak dalej. Także, także jest roboty, jest jeszcze. No a tutaj moja rabata cienista, tutaj kwitnie brunera. No i tutaj mam hosty. Eee, co ja tutaj jeszcze mam? Kokoryczki wielkokwiatowe. No i oczywiście dużo, dużo konwali. Widzę, że te konwalie też się tutaj rozpanoszyły. A to są konwalie różowe, także ja je bardzo lubię, niech się panoszą. Trudno. Najwyżej zawładną sobie tą rabatą. No, no i co tu jeszcze ciekawego Wam pokażę? Tutaj te moje piękne narcyzy. Tam w tle druga tawuła.
No i tutaj też mam jakieś tulipany. Tutaj też mam te Exotic Emperor, także no śmieszne te narcyzy. Na początku były takie żółte mocno, a teraz już są takie kremowe, także bardzo, bardzo ładne, bardzo fajne. No tutaj się za wiele nie dzieje. Tutaj widzę, że obiela jest w pąkach. Też będzie pięknie kwitła. Ale to jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę, a jeszcze chciałam Wam pokazać, że zasadziliśmy brzozę oczywiście. No tutaj mam drugą świdośliwę, ale ona jest w takim półcieniu raczej, więc, więc jeszcze jest troszeczkę do tyłu. Ale już lada dzień będzie kwitła. Już tutaj coś powiem Wam. No nie, bo wszystko ok, dobra. No i tutaj słuchajcie, nasze brzozowisko. Zasadziliśmy trzy brzuski, żeby już tutaj e, zrobić takie, nie wiem co, no taki tutaj był plan przy tym tarasie, jakiegoś takiego placyku pod brzozami do posiedzenia, ale no na razie, na razie chyba odpuszczamy, bo, bo trzeba ten taras rozebrać. Ja bym chciała wymienić na drewno, a, a na razie e, nie chce mi się, wiecie, znowu użerać z kimś, więc, więc tak, więc są nowe brzuski. No tutaj oczywiście wszystko trzeba przesypać, muszę to obsadzić, tak myślę, jakieś seslerii tutaj muszę kupić troszkę. E, Może podzielę trochę swoich, ale chciałabym głównie te seslerie lśniące i seslerie Heuflera, a te mam maluszki takie zeszłoroczne sadzone, więc, więc nie, nie mam co dzielić jeszcze. Tutaj mam śliwę wiśniową nigrę, ona jakoś tak mi słabo kwitnie, nie wiem czemu. No jest mniejsza na pewno od tamtej, ale, ale tych kwiatków ma bardzo mało. Więc może też by trzeba było ją zasilić. No i tutaj moja piękna magnolia. Ogarnęłam sobie też tutaj tą rabatę na przodzie. Tutaj jeszcze pokażę Wam z bliska świdośliwę, bo zakwitła. O, takie śliczne chmurki białe. Bardzo ładne. No i tak to wygląda. Roboty co niemiara jeszcze, ale już y, małymi kroczkami się zbliżam do końca.
Także cieszę się, że to tutaj jest już ogarnięte, chociaż no wiecie, już bym chciała, żeby to było takie zarośnięte, jakoś taka goła rabata to nie bardzo, nie bardzo jest to, do czego ja dążę, ale to wszystko z czasem. Wszystko z czasem, roślinki są jeszcze małe, ale myślę, że już na, na jesieni to już będzie fajnie. No i co? No i to tyle. No myślę, że w przyszłym tygodniu może uda mi się coś, coś bardziej sensownego nakręcić, a na razie, na razie taki spacerek. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie, za wysłuchanie, za każdy komentarz, za y, każdą łapkę w górę. Pozdrawiam Was, życzę Wam miłego weekendu i do zobaczenia w następnym filmie.